Już za chwilę na kontach wielu Polaków może pojawić się przelew, na który czekali od miesięcy. Dokładnie 2450 zł z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a wszystko to już 1 sierpnia. Brzmi dobrze, prawda? Jednak jak to zwykle bywa, nie każdy otrzyma te pieniądze automatycznie. ZUS jasno określił, kto ma prawo do tego dodatkowego wsparcia, a kto niestety będzie musiał obejść się smakiem. Właśnie dlatego warto teraz, zanim będzie za późno, sprawdzić, czy znajdujesz się w grupie uprawnionych i czy na pewno spełniasz wszystkie wymagania. W ostatnich miesiącach w Polsce dużo mówi się o waloryzacji świadczeń oraz dodatkowych wypłatach dla emerytów i rencistów. Część osób wciąż jednak nie wie, jakie dokładnie kryteria trzeba spełnić, by otrzymać kolejne pieniądze od ZUS-u. Tym razem chodzi o jednorazową wypłatę w wysokości 2450 zł brutto, która ma trafić przede wszystkim do osób pobierających świadczenia z systemu emerytalno-rentowego, ale też do wybranych grup osób z orzeczoną niezdolnością do pracy. Co istotne, ZUS nie zawsze wypłaca pieniądze automatycznie. W niektórych przypadkach trzeba złożyć odpowiedni wniosek, a termin jest ściśle określony. Nie chodzi tu o żadną plotkę ani niepotwierdzoną informację. To realny program pomocy finansowej, który został zatwierdzony i którego wypłata rusza już 1 sierpnia. Wiele osób zastanawia się, czy musi osobiście udać się do placówki ZUS, czy też pieniądze trafią na konto bez żadnych formalności. Jeszcze inni pytają, czy wysokość emerytury lub renty wpływa na decyzję o przyznaniu świadczenia i czy przekroczenie pewnego progu dochodowego może ich pozbawić prawa do tej dodatkowej kwoty. W tym materiale odpowiem na wszystkie te pytania i krok po kroku wyjaśnię, kto dokładnie otrzyma 2450 zł od ZUS, jakie dokumenty mogą być potrzebne i co zrobić, by nie stracić swojej szansy. Jeśli chcesz mieć pewność, że 1 sierpnia to właśnie Twój rachunek bankowy zasili ta kwota, koniecznie zostań ze mną do końca, bo wyjaśnienia, które za chwilę usłyszysz, mogą zdecydować o Twoim portfelu. Zacznijmy od najważniejszego. Komu dokładnie przysługuje te 2450 zł ZUS? Wiele osób w Polsce liczy na dodatkowe pieniądze, ale nie każdy wie, że prawo do świadczenia jest ściśle określone w przepisach. Wypłata ma trafić przede wszystkim do osób pobierających emerytury, renty oraz inne świadczenia długoterminowe z systemu ubezpieczeń społecznych. Mówimy więc o grupie seniorów, którzy już zakończyli aktywność zawodową, ale także o osobach niezdolnych do pracy, które mają prawo do świadczenia rentowego. Jednak to nie wszystko. Z dodatkowego wsparcia mogą skorzystać również ci, którzy otrzymują zasiłki przedemerytalne oraz świadczenia pielęgnacyjne, jeśli spełniają wymagania ustawowe. Wielu widzów pyta, czy ZUS przekaże pieniądze automatycznie, Większości osób, które już pobierają świadczenia emerytalne lub rentowe, przelew powinien pojawić się na koncie bez żadnych dodatkowych formalności. ZUS ma dane wszystkich świadczeniobiorców i jeżeli ktoś spełnia kryteria, zostanie zrealizowana razem z comiesięcznym świadczeniem. Są jednak sytuacje, w których konieczne jest złożenie wniosku. Dotyczy to głównie tych osób, które pobierają świadczenia z kilku źródeł, a ich łączny dochód może przekroczyć ustawowy próg lub gdy status prawny ich świadczenia jest w trakcie rozpatrywania. I tu pojawia się pytanie, co z tymi progami? Wiele osób słyszy o limitach dochodowych i obawia się, że przekroczenie pewnej kwoty może pozbawić ich prawa do 2450 zł. Faktycznie przepisy przewidują, że osoby, których łączny miesięczny dochód z emerytur, rent i innych świadczeń przekracza określony pułap, mogą nie otrzymać pełnej kwoty. W niektórych przypadkach świadczenie jest zmniejszane proporcjonalnie do wysokości dochodu, w innych może zostać całkowicie wstrzymane. Dlatego tak ważne jest, by każdy dokładnie sprawdził swoją sytuację finansową. Niektórym wystarczy szybki telefon na infolinię ZUS. Inni będą musieli udać się do placówki, by upewnić się, czy spełniają kryteria. Kolejna ważna kwestia dotyczy samej daty wypłaty. ZUS ogłosił, że pierwsze przelewy zostaną zrealizowane już 1 sierpnia, ale nie oznacza to, że wszyscy dostaną pieniądze tego samego dnia. Harmonogram wypłat w ZUS jest podzielony na różne terminy, zależnie od tego, kiedy zwykle otrzymujesz swoją emeryturę czy rentę. Dla jednych będzie to właśnie pierwszy dzień miesiąca, dla innych kilka dni później, 5, 10 czy 15 sierpnia. Warto więc uzbroić się w cierpliwość. Jeśli pieniądze nie pojawią się od razu, bo każdy świadczeniobiorca dostanie je zgodnie ze swoim indywidualnym terminem wypłat. Często pojawia się też pytanie, czy te 2450 zł będzie opodatkowane i czy od tej kwoty zostanie potrącony składki na ubezpieczenie zdrowotne. Na szczęście przepisy przewidują, że jest to świadczenie wolne od dodatkowych potrąceń. Oznacza to, że cała kwota trafi na konto uprawnionych osób i nie trzeba się martwić o to, że ZUS czy Urząd Skarbowy zabiorą część pieniędzy. To bardzo dobra wiadomość dla wszystkich, którzy planują już, jak wykorzystają te środki, czy to na bieżące rachunki, lekarstwa, czy może na drobne przyjemności. Nie możemy jednak zapominać o tych, którzy mogą nie wiedzieć, że im się to świadczenie należy. Wielu seniorów nie korzysta z internetu, nie ogląda telewizji i dowiaduje się o zmianach w przepisach dopiero wtedy, gdy jest za późno. Dlatego tak ważne jest, by mówić o tym głośno i dzielić się informacjami z innymi. Jeśli masz w rodzinie albo wśród znajomych kogoś, kto pobiera emeryturę lub rentę, koniecznie poinformuj go o tym, że może mu przysługiwać dodatkowe 5 zł. Lepiej upewnić się zawczasu, niż później dowiedzieć się, że pieniądze przepadły, bo ktoś nie złożył odpowiedniego wniosku na czas. A skoro mowa o wnioskach, co zrobić, jeśli okaże się, że jesteś w grupie osób, które muszą jednak dostarczyć dokumenty do ZUS? Procedura jest stosunkowo prosta, choć jak zawsze wymaga odrobiny cierpliwości. Można to zrobić na kilka sposobów. Osobiście w oddziale ZUS, listownie albo przez platformę PUZUS, która pozwala złożyć wniosek elektronicznie. Ten ostatni sposób jest szczególnie wygodny, bo nie trzeba stać w kolejkach, a dokumenty trafiają do systemu od razu. Warto jednak pamiętać, że aby korzystać z platformy, trzeba mieć profil zaufany lub podpis kwalifikowany. Więc jeśli jeszcze go nie masz, lepiej załatwić to wcześniej. Co się stanie, jeśli ktoś nie złoży wniosku na czas? Niestety w wielu przypadkach pieniądze przepadną, bo ZUS nie ma możliwości ich późniejszego wypłacenia z mocą wsteczną. Termin ściśle obowiązuje i jeśli go przegapisz, możesz stracić prawo do świadczenia. Dlatego tak bardzo podkreślamy, by nie czekać na ostatnią chwilę. ZUS już teraz przyjmuje dokumenty i każdy, kto wie, że może być zobowiązany do ich złożenia, powinien zrobić to jak najszybciej. Warto też zwrócić uwagę na to, że tego typu jednorazowe świadczenia mają ogromne znaczenie w budżecie wielu polskich rodzin. Ceny rosną, rachunki za prąd, gaz czy zakupy spożywcze są coraz wyższe, a emerytury i renty często ledwo wystarczają na podstawowe potrzeby. Dodatkowe 2450 zł to dla niektórych realna szansa na uregulowanie zaległości, zakup leków czy przygotowanie się na zimę. Dlatego też te pieniądze są tak wyczekiwane i dlatego warto upewnić się, że nikt nie zostanie pominięty z powodu zwykłego braku wiedzy. Niektórzy pytają, czy jest to jednorazowe świadczenie. Czy można liczyć na podobne wypłaty w przyszłości? Na tę chwilę przepisy mówią jasno, to jest jednorazowa pomoc finansowa i nie ma gwarancji, że w kolejnych miesiącach ZUS wypłaci podobne kwoty. Jednak patrząc na sytuację gospodarczą w Polsce, można przypuszczać, że rząd będzie rozważał kolejne formy wsparcia dla seniorów, zwłaszcza jeśli inflacja i koszty życia będą nadal rosnąć. Dlatego warto śledzić informacje i na bieżąco sprawdzać, czy pojawiają się nowe programy pomocowe. Na koniec chcę podkreślić jeszcze jedną rzecz. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy przysługuje Ci świadczenie, najlepiej skontaktować się bezpośrednio z ZUS. Można zadzwonić na infolinię, wysłać zapytanie przez platformę BUE albo udać się osobiście do oddziału. Pracownicy ZUS mają obowiązek udzielić jasnych informacji i pomóc Ci wypełnić dokumenty. Nie odkładaj tego na później, bo czas szybko ucieka.
A lepiej załatwić wszystko teraz, niż później martwić się, że pieniądze przepadły. Pamiętaj też, że w mediach społecznościowych i na różnych forach krąży wiele nieprawdziwych informacji. Niektórzy wykorzystują nieświadomość seniorów i próbują wyłudzać od nich dane osobowe, obiecując szybszą wypłatę świadczenia. Nigdy nie podawaj swojego numeru PESEL, danych z dowodu czy numeru konta osobom, które dzwonią z nieznanych numerów i twierdzą, że są z ZUS. Prawdziwi pracownicy ZUS nigdy nie pytają o takie rzeczy przez telefon. Jeśli masz wątpliwości, rozłącz się i samodzielnie zadzwoń do oddziału. Jak więc widzisz, te 2450 zł od ZUS to realna pomoc, która już w sierpniu może trafić na Twoje konto. Wystarczy upewnić się, że spełniasz kryteria, a jeśli trzeba, złożyć odpowiednie dokumenty. Nie czekaj do ostatniej chwili i nie zakładaj, że jakoś to będzie, bo możesz się rozczarować. Jeśli masz rodzinę albo znajomych, którzy również pobierają emerytury czy renty, przekaż im te informacje. Dzięki temu każdy będzie miał równe szanse, by skorzystać z tej możliwości i poprawić swoją sytuację finansową. Już za kilka dni rozpoczną się pierwsze wypłaty, a dla wielu osób będą one prawdziwym wsparciem w trudnych czasach. Dlatego tak ważne jest, by teraz działać, sprawdzić swoją sytuację, przygotować dokumenty i być pewnym, że wszystko jest w porządku. Pieniądze czekają, ale trzeba dać ZUS możliwość, by trafiły właśnie do ciebie.